No cześć. Pokażę Wam, w jaki sposób wykonać podkładki pod talerze ze sznurka bawełnianego, które są wykonane, wykończone takimi fajnymi splotami. To są oczka rakowe. Zaraz pokażę Wam, jak je zrobić i co zrobić, żeby one właśnie miały takie fajne odstępy, a nie były bardzo tutaj naćkane. Zrobię taką mniejszą podkładkę, ponieważ to nie ma co się za bardzo rozwodzić w tym temacie. Każde kółko to są słupki. Robię je szydełkiem numer dziesięć, dzięki czemu ten splot jest taki fajny, luźny. A luźny jest potrzebny, ponieważ to ma wyglądać ładnie, estetycznie na stole i takie podkładki nie mogą się wywijać. Jeżeli robiłabym to mniejszym szydełkiem, ten splot byłby o wiele ciaśniejszy, te słupki byłyby bardziej takie poubijane, no i niestety gdzieś tam by się pewnie wywijały, by się falowały. Zaczynamy od magicznego kółka oczywiście. Krzyżuję sobie na palcach nitkę. Robię to już szybciej, nie będę skupiała się na tym, w jaki sposób się to robi. Jeżeli jesteście zainteresowane podstawami, są one u mnie na kanale na YouTubie. Możecie cofnąć się do innych filmików. Nabijam sobie tutaj dwa oczka łańcuszka, a następnie robię dziesięć słupków. Jeden. To liczę jako jeden, ponieważ oczka łańcuszka i ten pierwszy słupek dopiero robią mi taką jedną łezkę, jakby pierwsze oczko, więc liczę to jako jeden. I teraz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak zawsze nitkę końcową podkładam sobie od razu tutaj w kółeczku i na nią też nabijam słupki, po to, żeby właśnie to ona nam ściągnęła całe to kółeczko na samym końcu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Robię dość szybko, nie pokazuję, jak robi się słupki, ponieważ na słupki poświęciłam osobny filmik, można go sobie obejrzeć. Zajęłoby nam to teraz za dużo czasu, a wgrywanie długich filmików jest straszne. Zamykamy teraz nasze kółeczko oczkiem ścisłym. Wbijamy szydełko w pierwsze oczko, które nam się utworzyło z oczek łańcuszka i z tego pierwszego słupka i zamykamy je oczkiem ścisłym. Czyli po wbiciu się szydełka yy, przeciągamy nitkę pod pierwszym i pod ostatnim słupkiem. Następnie dwa oczka łańcuszka. Wiem, że krążą w internecie metody na zrobienie czegoś, co zastępuje te dwa oczka łańcuszka. Mnie się one nie podobają, robię je w formie standardowej. I teraz tak, w tym pierwszym oczku dobijam słupek. Wiem już, że gdybym zostawiła to w tej formie i dalej wbijała słupki, tutaj pojawiłby mi się prześwit. To musicie mi wierzyć na słowo, bo, bo tak już wielokrotnie sprawdzałam. Dlatego tutaj to jest w drugim rządku, traktuję go, drugi rządek traktuję wyjątkowo i tutaj dobijam jeszcze jeden słupek. W każdym kolejnym okręgu już tak nie będę robić. Będzie tylko, będą tylko dwa oczka łańcuszka, słupek i będę przechodziła już do kolejnego oczka. Tutaj wyjątkowo są trzy w jednym. Tak musi być, inaczej jest, jest taki otwór, taki prześwit. Może to komuś nie przeszkadzać, mnie przeszkadza i ja tego nie lubię i właśnie tak to sobie chowam, tą dziurkę. Teraz wszędzie w każdym z tych oczek będę wbijać dwa, dwa słupki. Zrobię wolniej. Słupek. Nawijamy nitkę, przekładamy, nawijamy. Mamy trzy nitki na szydełku. Przeciągam przez dwie, przeciągam przez dwie. Cała filozofia słupka. I tak cały czas. Zapauzuję, dokończę sobie i powiem, co dalej. No to mam już tyle zrobione. Tu mamy ostatni słupek, a to są te dwa pierwsze oczka łańcuszka, które rozpoczynały nam okrąg. Tutaj jest oczko ścisłe, którym zamykałam właśnie ten okrąg na dole. W tym miejscu wciskam słupek, jeżeli nie byłaby tam przerwa. Następnie ostatni słupek łączę z pierwszym, tak jak poprzednio, oczkiem ścisłym. W momencie, kiedy pracujemy nad drugim rządkiem, ten pierwszy nam się troszeczkę rozciąga. W tym momencie mogę sobie teraz ściągnąć, po to, żeby to ładnie wyglądało. I robimy kolejny okrąg. Dwa oczka łańcuszka, słupek w tym samym miejscu, w tym samym oczku.
I później już jedziemy na wyczucie. Czyli nie ma liczenia, ile podwójnych słupków ma być w danym okręgu. Sprawdzam sobie po prostu, gdzie robi się jakiś prześwit. Muszę sobie teraz plątać, bo, bo jest mi niewygodnie już nawet. I zobaczcie, tu jest ok, tu jest ok, tu jest dziura. Dokładam słupek. Następnie, no jest ok. Przechodzę do kolejnego. Dziura. Dokładam słupek. Tutaj, jeżeli dodam w kolejnym oczku słupek, to tutaj zrobi nam się przerwa, więc tutaj do tego samego dołożę jeszcze jeden słupek. Wystarczy jeden. Dziura. Trzeba ją zatkać. Jest. I tak do końca. Zrobię teraz ten okrąg, jeszcze jeden i zajmiemy się oczkami rakowymi. Mam już gotowe wszystkie okręgi mojej podkładki. Ostatni zamykam, tak jak wszystkie poprzednie, oczkiem ścisłym. I teraz y, ciągnę sznurek na szydełku. Y, omijam pierwsze oczko i wbijam się w drugie. Tylko że rękę, dłoń wywijam tak, żeby tutaj się nam ten sznurek skręcił, to oczko, żeby było takie skręcone. Następnie tutaj palcem podaję sobie sznurek, naciągam na haczyk, przeciągam przez oczko. Widzicie? To jest ta skręcona nitka, którą jako pierwszą zrobiłam. To jest ta wyciągnięta od, z, od wewnątrz. Znowu nawijam sznurek, przeciągam i ponownie ciągnę trochę więcej. Omijam pierwsze oczko. Standardowo robiąc oczka rakowe, wbija się je co oczko, natomiast te podkładki o wiele ładniej moim zdaniem wyglądają, kiedy to oczko zostawimy pierwsze i wbijemy się w drugie. I znowu taki ruch ręką zakręcający, żeby nam się to zwinęło. Wbijam się szydełkiem, nabijam, yy, ciągnę, przepraszam, haczykiem yy, sznurek pod oczko i przy okazji pod nitkę, którą wbijałyśmy jako pierwszą, ta, która nam się tak wykręciła. Teraz znowu naciągam, I przeciągam przez dwie nitki. Ciągnę więcej sznurka. To na początku jest takie zwinięte, ale to sobie później ładnie ręką wyprostujemy, więc proszę się nie martwić. I znowu skręcam rękę, nabijam, przebijam się szydełkiem na drugą stronę, ciągnę sznurek i tak cały czas. Spotkamy się na końcu. Na chwilę pauzuję. No jesteśmy przy końcu. Zostaje nam teraz wbić ostatnie oczko. Tak jak w całym, na całym obrzeżu kółka, tak i teraz znowu ten ruch ręką, wywijam ją. Pod to pierwsze oczko, gdzie mamy tą taką pierwszą nitkę, wbijam szydełko, przeciągam nitkę, znowu przeciągam, obcinam. Jak widzicie, wszystko jest tak ściągnięte do środka, to nic. Grunt, żeby podczas robienia oczka rakowego zostawiać luźną nitkę tutaj, dzięki czemu, dzięki tej luźnej nitce bez problemu będzie można to wszystko sobie naprostować. Ta nitka spowoduje, że będzie miejsce na to, żeby się to wszystko ładnie nam naciągnęło. Zobaczcie, jak szybko się to poukładało. Teraz grunt, żeby to pięknie wykończyć, żeby nie było widać, gdzie jest początek, a gdzie jest koniec. Tą nitkę, oczko początkowe, gdzie zaczynałyśmy wszystkie oczka rakowe. Przeciągam nitkę odciętą i chowam ją później tam gdzieś z tyłu. Następnie tutaj wplatam między, między nitki, tak żeby tego nie było widać. I tyle, podkładka gotowa. Pozdrawiam, powodzenia i do roboty!